Siema, siema widzowie, w dzisiejszym filmie, o, ktoś tutaj też otwiera, będzie double content. Trzeci odcinek jest z otwierania 500 kluczy i sprawdzania, które klucze są najlepsze. Ktoś widzę właśnie, że obok nie otwiera, więc polecam na starcie filmu zostawić od razu łapkę w górę, suba. O, i pierwszy kluczyk nam tako wyleciał, więc już chyba widzę. Nawet minuta nie minęła, a już pierwszy kluczyk. Ale więc już chyba widzę, które będą najlepsze klucze. O ile zobaczymy, czy tylko był jeden huge'ik, czy jeszcze nam coś wyleci. Ja mam nadzieję, że chociaż dwa albo trzy będą, jak już dobrze minuta nie minęła, a ja już z jednym huge'ikiem jestem. Polecam wam zobaczyć wczorajszy film. Wczoraj był. Ile masz kluczy? Napiszę mu. Chłop ma kolejne jajko obok mnie. No nie, to są OP. Nie wiem, ile on otwiera, ale to są OP, bo chłop już ma z trzeci raz przed odcinkiem. Z jeden raz miał i teraz dwa razy na odcinku ma. W sensie słyszałem takie, było te trzęsienie ziemi. O, jak jajko jest. No to... Nie no kurde, w sensie dałbym ci, ale teraz mam odcinek, rozumiesz? Nawet nie wiem czy... Czekaj, napiszę ci, że... Więc sorki, ale teraz mam odcinek, nie wiem, czy to oglądasz, pewnie nie. <laughs> Nawet pewnie... Uuuu. Czekaj, ultimate jakiś mi lepszy wyleciał? Nie. Ale ja już widziałam, co mi wyleciało. Kurde, też załaduj się, dobra. 3700 kluczy, 2 minuty. I ostatni to fantasy klucze na jutro. Nie wiem, czy na jutro, nie wiem. Nie wiem, czy na jutro mi się uda nagrać, bo jak nie na jutro, to na piątek. Będzie ten ostateczny odcinek z tego. Przepraszam, że tak cicho jestem, ale ten... Tak nie wiem, co mogę powiedzieć. Musicie zostawić łapkę w górę, suba. Szybko będziemy lecieć, nie będziemy grać na czas, będziemy szybko otwierać. Możecie mi coś wysłać do mailboxa, to jest mój nick. Jan Janow 2011 Jan, pozdrawiam i dziękuję wszystkim, którzy coś wyślą. Bo miałem 2 biliony, bo zbieram na Titana, a prawie wyzerowałem się dla tej serii. Bo postanowiłem zrobić, żebyście wiedzieli, które klucze są najlepsze. 90 poziom, 91, przepraszam. Poziom wbiliśmy przy okazji. Ej, no halo, dajcie mi huge'a. Z 1000 mi zostało, zgaduję. Dostałem jednego huge'a na początku.
O, PDT, ej, to z takich rzeczy to dobre jest. Ile mi kluczy zostało? Czekaj, czekaj, nie, na razie. Gdzie są klucze? Tu są klucze. 2900. Można powiedzieć, że 3000. Ale dawajcie nam jeszcze jakieś jedno jajeczko, tak przydałoby się. Wiecie, walczycie. W sensie ta seria jest o ocenianiu najlepszych kluczy, więc jak chcecie wyjść na pierwsze miejsce, a jest to możliwe, dając mi jeszcze jednego huge'ika, to będziecie na pierwszym miejscu na razie. Oczywiście łapka w górę, subik zalecany. No polecam, dobra, nie zalecany, ale polecam. Ej, naprawdę, ja już się boję. Jeden huge'ik na początku wleciał. I co, i to tyle? Taka zabawa, że jeden huge na początek dla kontentu wyleciał i co, już możecie sobie iść? Nie no, żartuję, zawsze do końca zostańcie. Ej, naprawdę, co jest? Ej, no dajcie mi jeszcze jedno jajko. Przecież chłop to miał z 3 huge, a ja jeszcze jedno. Nie wiem, ile on otwierał, może otwierał z 10 tysięcy. No to wtedy to rozumiem, że miał dwa razy więcej, ale halo, klucze mi się kończą. Ej, no nie bądźcie tacy. Dajcie jeszcze jednego huge'ika, ile kluczy mi zostało? 1800. 1800. Szczerze mówiąc, tego pierwszego huge'a się nie spodziewałem, tylko pierwsza minuta tutaj już huge'ik. Ale jednak da się, w sensie na plus to na pewno się nie da dać, ale content da się zrobić jakiś tam zawsze. Kurde, naprawdę już 0 jajek będzie. Ile mi klucz zostało? 1300. Otwórzmy sobie tak do 1000 równiutkiego. 5, zamiast setką po prostu 50 teraz taką sobie otwierajmy. A później już setki same. Aha. Jeszcze dwa razy 50 i setkami. Ej, no naprawdę, co jest? Może nie jest jakaś duża szansa na huge'a, a ja tylko po prostu chcę. I miałem farta tego <laughs> na początku odcinka. Dobra, co chcesz?
Czekajcie. No, napisałem. Po odcinku do niego napiszę, bo już zostało i tak mało, nie chcę przedłużać jakoś. Jeszcze 9 kliknięć zostało. 10 w sumie, bo jeszcze dodatkowe klucze. I naprawdę już nie będzie. Ej, ja się załamię. Na początku pierwsza minuta odcinka jajko. Ja już mówię, o, no to może będzie fajny odcineczek. 3 albo 2 huge'iki na spokojnie. A tu 671 671 kluczy. Nawet mniej już. I nic. I nic. I nic. Naprawdę? Ej, jak nie będzie, ja się złamię. Ja się załamię. Ostatnie dwa kliknięcia. Ostatnie kliknięcie. Nie, nie ma jajka. O nie. A nie, jeszcze jedno w takim razie. I teraz ostatnie kliknięcie. No to co? Łapka w górę, subik, możesz mi coś do maila wysłać. I co? Jeszcze 3 klucze. Może z 3 mi wyleci, na pewno mi wyleci. Tutaj jest mój nick, jakbyście chcieli mi coś wysłać, jakbyście kończyli tą grę, albo po prostu chcielibyście mi, zawsze to mi jakoś pomoże, dam was na topkę i koniec. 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 Jeden kluczyk. Koniec. Co mogę powiedzieć? Chyba nie chcę nic już mówić najlepiej. 7 milionów. To oczywiście pójdzie jutro na sela. Jeszcze te mi zostało. To nie wiem, kiedy nagram tamten odcinek, no bo jutro za bardzo czasu nie będę miał, ale spróbuję jutro, nie obiecuję. Oczywiście łapka w górę, subik, no i co? To chyba tyle w tym filmie. Do następnego, na razie, pozdro.